To spotkanie mogło zadecydować o utrzymaniu się w Lotto Superlidze. Energa Manekin Toruń podejmowała Beniaminka z Lęborka. Daniel Górak z Dartą Bogorii Grodzisk Mazowiecki ze złotem w singlu i w deblu. Nie brakowało też niespodzianek. W Częstochowie najlepsi polscy seniorzy walczyli o tytuł mistrza kraju. Magazyn Superliga przy stole rozpoczynamy od spotkania w Toruniu, gdzie miejscowa Energa Manekin podejmowała Beniaminka z Lęborka. Po stronie gospodarzy pierwszy wystąpił lider Kazuo Matsumoto, a po stronie Beniaminka Adam Dosz. Brazylijczyk oddał tylko seta Polakowi i pewnie triumfował trzy do jednego, dając tym samym prowadzenie swojemu klubowi.
Neil was not easy. He's <laughs> like I said before, he's always focused, so it's hard to make uh, easy point against him.
To spotkanie nie było łatwe. Adam był bardzo skupiony, nie popełniał prostych błędów, a ja musiałem się dostosować, zmienić serwis, no i odbiór piłki.
So I need to trick him to try to change every time my, my kind of service and receiving.
Nie zacząłem od początku dobrze grać. No, Kazuo pierwszy zaczynał, zaczynał atakować i było mi bardzo ciężko. W trzecim secie wróciłem do swojej gry, to ja przejąłem inicjatywę. W czwartym również prowadziłem, no niestety nie udało się dowieść tego prowadzenia.
Drugie starcie to pojedynek świeżo upieczonego brązowego medalisty Mistrzostw Czech Pawła Siruczka z krajowym liderem Poltarex Pogoni Danielem Bąkiem. Pierwsze dwa sety gładko wygrał Straniero Torunian do trzech i do ośmiu. I kiedy wydawało się, że postawi kropkę nad i, obudził się Bąk, który w dobrym stylu wrócił do gry. Najpierw doprowadził do remisu, potem zwyciężył w wojnie nerwów i piątą odsłonę wygrał na przewagi. Trzecią parę stworzyli Konrad Kulpa oraz Sławomir Dosz. Reprezentant Energii Manekina gładko wygrał trzy do zera i torunianie ponownie prowadzili w spotkaniu.
Chcąc nie chcąc, gdzieś tam w głowie z tyłu siedzi to, że ten marzec jest dla nas wyjątkowo ważny i tak naprawdę to jest nasza taka des- ostatnia deska ratunku, e, więc, więc tak naprawdę no co no nam zostało? Grać po prostu na maksa i, i nie dać wejść presji do głowy e, i po prostu przygotować się jak najlepiej, a jaki będzie wynik, to zobaczymy. Bo na pewno presja i stres w tym wszystkim nam nie pomoże, aczkolwiek no, jest trudno, bo z każdej strony ta, ta presja jednak do nas dochodzi.
Czwarty mecz to pojedynek liderów Matsumoto kontra Bąk. Polak podszedł bez kompleksów do wyżej notowanego rywala i pewnie ograł Brazylijczyka dwa do zera. Ostatnie starcie tego wieczoru należało do Siruczka, który wygrał z Adamem Doszem, dając przy tym cenne zwycięstwo torunianom trzy do dwóch. Zatem dwa punkty zostają na Kujawach i Pomorzu, a jeden wędruje do Lęborka. W tabeli Lotto Superligi obie ekipy mają na swoim koncie po czternaście oczek.
Podstawowym celem Zooleszcz Gwiazdy Bydgoszcz w tym sezonie jest utrzymanie w Lotto Superlidze, ale jeśli będzie szansa na to, by znaleźć się w czołowej czwórce, to czemu nie? W pierwszym meczu obu zespołów wicemistrzowie Polski Dekorglass Działdowo wygrali wyraźnie trzy do jednego.
Graliśmy bez swojej gwiazdy, bez Zajczao. No i był to dla nas na pewno bardzo ciężki pojedynek. Przegraliśmy trzy jeden, ale bardzo wyraźnie. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie na odwrót i życzyłbym sobie jak najlepszej gry każdego z naszych zawodników.
Na rolę, jaką może pełnić Chińczyk Zai Chao w zespole bydgoskim, zwrócił uwagę także Jiří Wrablik.
W pierwszej rundzie tam nie gra ten e, Zai Chao, Chińczyk, teraz gra. To jest, e, to jest po prostu inna drużyna, o, o dużo lepsza drużyna. Także myślę, że dzisiaj mecz to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Obawy Wrablika były uzasadnione. Zai Chao po słabym początku, kiedy przegrywał w pierwszym secie już zero do pięciu, szybko się otrząsnął i zaczął odrabiać straty. W przekroju całego pojedynku był zawodnikiem zdecydowanie lepszym. Wrablikowi nie pomogła nawet żywiołowo dopingująca grupa kibiców z Działdowa. Zai Chao wygrał z Czechem trzy do zera w setach do ośmiu, do siedmiu i do dziesięciu. W drugim meczu wieczoru spotkali się Andrew Baggaley, który w zespole bydgoskim zastąpił kontuzjowanego Adama Patantiusa, oraz lider drużyny gości Kenji Matsudaira. Japończyk długo nie mógł znaleźć odpowiedzi na precyzyjne zagrania rywala. Baggaley zagrał nie tylko widowiskowo, ale przede wszystkim skutecznie. jedenaście sześć, jedenaście cztery i jedenaście siedem. Zooleszcz Gwiazda objęła prowadzenie w meczu dwa do zera i zanosiło się na sensację.
Ja wiedziałem, że Andrew będzie walczył, bo, bo, bo on o taki jest, ale to, co dzisiaj pokazał, to jest, to jest fenomenalna gra. I teraz no, liczymy na, na Marka, że przypieczętuje i, i wygramy z wicemistrzem Polski trzy do zera.
Tak się jednak nie stało. Swoich kolegów do boju poderwał Patryk Chojnowski. W trzecim pojedynku dnia pokonał wicemistrza kraju Marka Badowskiego trzy do zera w setach do siedmiu, trzech i ośmiu. Kolejne punkty dla Dekorglassu zdobyli Kenji Matsudaira, który pokonał Zai Chao dwa do jednego i Jiří Wrablik po zwycięskim pojedynku w dwóch setach z Andrew Baggaleyem. Dekorglass Działdowo wygrał w Bydgoszczy z Zooleszcz Gwiazdą trzy dwa. Liczna grupa polskich tenisistów weźmie udział w pierwszych tegorocznych zawodach z cyklu I T T F Challenge Series w Mińsku Białoruskim. Jednym z nich będzie wicemistrz Polski seniorów Marek Badowski.
Będę występował tam w seniorach i w kategorii do dwudziestu jeden lat. Wydaje mi się, że w kategorii do dwudziestu jeden lat, e, też nie będę rozstawiony i będę musiał grać grupy, więc bardzo bym sobie, bym, bardzo bym sobie życzył, e, awansu z obydwu grup do turnieju głównego.
Reprezentanci Polski do Mińska wylecą we wtorek. W Zielonej Górze miejscowa palmiarnia podejmowała lidera Lotto Superligi Unię A Z S A W F I S Gdańsk. W pierwszym spotkaniu lepsi byli podopieczni Piotra Szafranka. Tym razem w ekipie z Pomorza zabrakło Kaja Konishiego. Jego miejsce zajął Szwed Matthias Everhue.
Nie ukrywamy, że y, trochę się cieszymy, że nie ma Koniszego. Wiemy, jaki to zawodnik, y, także upatrujemy tutaj małą szansę na, y, na zdobycie punktu jednego chociażby meczowego. Zobaczymy, jak Lucjan Błaszczyk, bo to na niego przypadło pierwsza gra z Matiasem Oversio. No zobaczymy, liczymy na, na zwycięstwo Lucjana.
Na inaugurację do stołu podeszli jednak Mirosław Horejsi z Palmiarni i Patryk Zatówka z Unii A Z S. Dwa pierwsze sety padły łupem doświadczonego Czecha, jednak w dwóch kolejnych partiach lepszy był gdańszczanin. Decydującego seta wygrał Horejsi i gospodarze prowadzili jeden do zera. W kolejnym pojedynku do wyrównania doprowadził Wang Yang, pokonując Kamila Nalepę trzy zero.
Wang Yang jest czołowym zawodnikiem Europy, a Kamil Nalepa, mimo że jest naszym juniorem bardzo utalentowanym, no jednak jeszcze troszkę brakuje mu do poziomu Wang Yanga, a, a jeszcze trzeba do tego dodać, że, że na co dzień e, chyba ma mały kontakt, ma z, e, mało do czynienia z takimi zawodnikami o takim stylu gry. Tym bardziej było Kamilowi trudno, ale dzielnie stawiał opór i jako trener kadry juniorów jestem bardzo z niego zadowolony.
W trzecim meczu zmierzyli się Lucjan Błaszczyk oraz Matias Everhue. Pierwszego seta wygrał doświadczony zawodnik Palmiarni, jednak w drugim Szwed doprowadził do remisu. Kapitan Palmiarni na więcej mu nie pozwolił, wygrał trzy do jednego i zielonogórzanie prowadzili dwa jeden. Po nich do stołu podeszli Horejsi i Wang Yang. Po zaciętym spotkaniu drugie zwycięstwo tego dnia zanotował Czech, dając tym samym Palmiarni komplet punktów w spotkaniu z liderem tabeli. A oto komplet wyników czternastej kolejki Lotto Superligi. Swoje mecze wygrywały drużyny z Białegostoku, Zielonej Góry, Działdowa, Rzeszowa oraz Torunia. To jednak nie koniec spotkań, bo w poniedziałek kolejkę zakończy mecz w Jarosławiu, gdzie tamtejszy P K S Kolping Frak podejmować będzie Dartom Bogorię Grodzisk Mazowiecki. A tak wygląda tabela Lotto Superligi. Na czele Akademicy z Gdańska. Awans zanotowały drużyny z Działdowa, Rzeszowa, Zielonej Góry i Białegostoku. Na dole tabeli bez zmian. O utrzymanie walczą Poltarex Pogoń, Energa Manekin i P K S Kolping Frak. A to już piętnasta kolejka, która rozpocznie się w niedzielę meczami Fibrain, G dwa A Z S Politechnika kontra Decor Glass oraz trzy S Polonia Dojlidy. Częstochowa gościła w tym roku Mistrzostwa Polski Seniorów. Złotego medalu bronił zawodnik Fibrain, G dwa A Z S Politechniki Rzeszów Tomasz Lewandowski. Faworytów do złota było wielu, ale największą uwagę kibiców przykuwała turniejowa jedynka Jakub Dyjas. Zawodnik reprezentujący Energię Manekina Toruń swoją przygodę w singlu zakończył jednak w półfinale, przegrywając z Markiem Badowskim z Zooleszcz Gwiazdy jeden do czterech.
Jest pewien niedosyt.
Szkoda, że, że nie udało mi się dojść do tego finału. Tam już z Danielem myślę, że, że to byłaby gra pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Może bym wygrał, może bym przegrał, zobaczył, zobaczylibyśmy, ale jeszcze nigdy nie dotarłem do finału, z czego na pewno będę musiał się przygotować na następne Mistrzostwa Polski.
Młodzieżowiec z Bydgoszczy był największym objawieniem mistrzostw. Uległ dopiero w finale dużo bardziej doświadczonemu Danielowi Górakowi z Dartom Bogorii.
W tym sezonie na pewno szczególnie dobrze gra mi się turnieje. Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden, wszystkie Grand Prix. Z meczu na mecz po prostu grało mi się coraz lepiej. Zawsze gdzieś ten pierwszy mecz był bardzo trudny, a później wchodziłem bardzo dobrze w turniej i, i naprawdę turnieje mi się grało wyśmienicie w tym sezonie.
Daniel Górak zdominował mistrzostwa, triumfował zarówno w singlu, jak i w deblu, wspólnie z Jakubem Dyjasem. W grze mieszanej złoto dla pary Patryk Zatówka, Julia Ślązak.
Poziom jest tak równy, że dyspozycja nawet nie dnia, godziny decyduje o tym, czy kto wygra mecz, bo, bo jak widać, no, nawet w poszczególnych pojedynkach losy zwycięstwa się wahały. No ale taki jest sport i dlatego jest, to jest piękne w sporcie, że jest dużo niespodzianek, zawodnicy grają na bardzo zbliżonym poziomie.
My jesteśmy zadowoleni, dopisali kibice, zawodnicy byli zadowoleni. Myślę, że organizatorzy Polski Związek Tenisa Stołowego też dobrze ocenił tą imprezę, ponieważ chyba rozmawiamy już o następnej światowej rangi imprezie, więc myślę, że wszyscy byli zadowoleni.
Gwoli ścisłości dodajmy, że brąz w singlu zdobył Wang Zheng Yi z Dojlid Białystok, a wicemistrzami Polski w grze podwójnej zostali Patryk Chojnowski i Xu Wenliang z Dekorglassu. Trzecie miejsce zajęły pary Daniel Bąk, Robert Floras oraz Patryk Zatówka, Paweł Fertikowski. W naszym magazynie przyszedł czas na zagranie kolejki. Pierwsza propozycja to wymiana Kazuo Matsumoto z Energii Manekina Toruń oraz Adama Dosza z Poltarek z Pogoni Lębork. W akcji leworęcznych zawodników więcej spokoju zachował bardziej doświadczony Brazylijczyk i to on przechylił szalę na swoją korzyść. Druga propozycja to pierwszy pojedynek spotkania Palmiarnia Zielona Góra Unia A Z S A W F I S Gdańsk. Czeski weteran Mirosław Horejsi zmierzył się z Patrykiem Zatówką. Górą w tej wymianie młody Polak, który zachował więcej zimnej krwi. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku magazynu Superliga przy stole. Do zobaczenia.